Słuchacie radia Młodzi, Wolni. Pozytywni, kreatywni, solidarni.
W Ukrainie obecnie trwa straszna i niesprawiedliwa wojna. Mamy kilkanaście lat. Jesteśmy gdańszczankami, Polkami i Europejkami. Nasze całe życie przebiegało w pokoju. Głośno krzyczymy nie dla przemocy, agresji oraz wzniecania wojny w naszej Europie oraz gdziekolwiek na świecie. Jesteśmy solidarni z całą Ukrainą.
Pozytywni, kreatywni, solidarni.
Aga Kuczyńska. Przyszła pora, aby się obudzić. Dziś obudził mnie telefon, a nie wybuch. Nigdy aż do dziś za to nie dziękowałam. Wojna nie jest problemem jakiegoś narodu. To cierpienia bardzo konkretnych ludzi, bo jakiś przedszkolak zostanie sierotą, ktoś inny straci męża lub żonę, ktoś będzie musiał do końca swoich dni żyć bez przyjaciół, z którymi dzielił radości i smutki. Zostanie z poczuciem pustki i osamotnienia przez długie lata.
Przeraża mnie ogrom cierpienia Ukrainy. Przeraża mnie to, że rakiety uderzają nawet w szpitale. Przeraża mnie to, że ktoś spróbował zamienić się z Bogiem miejscami. Rozkładam ręce z bezradności, a w głowie mam tysiące pytań bez odpowiedzi. Wkurzam się, bo przez widzimisię jakiegoś jednego polityka nadzieja wielu niewinnych ludzi będzie umierała na rękach. Oglądam to wszystko i łączę się myślami z tymi, którzy płaczą, którzy się boją, którzy uciekają, którzy walczą, którzy wierzą. Nie zostaniecie sami. Przyszła pora, żeby się obudzić, żeby docenić każdy dzień i bliskich. Przyszła już pora, aby człowiek człowiekowi zaczął służyć, a przestał dzielić. Modlę się za was, Ukraińcy. Modlę się za was do Ojca, który nie zostawi was w potrzebie. Ja w to wierzę. Boże, to do Ciebie jest ten list. Pisząc go wciąż myślę, czy widzisz mój strach. Ojcze, po policzku leci łza, gorzko-słony to smak. Daj mi siłę.
O miejscu, w którym brakuje słów. Justyna Luszyńska. Nie da się pisać o wojnie. Nieprawda, pisać się da, ale ja nie potrafię. Siedzę, gdzie siedzę, na krześle leży miękka poducha, pod ręką stoi ciepła herbata, na kolanach leży kot. Cisza trwa w najlepsze. Od czasu do czasu przejedzie jakiś samochód, zaszumi, zastęka, oddali się, zamilknie. Ja zaś siedzę spokojnie w domu i zastanawiam się, co mogę napisać, bo że słowa mają moc, wiem doskonale. I ja tą mocą chciałam działać. Ale czuję się, jakby mi ktoś złamał różdżkę, odciął magiczne czółka, zdzielił w łepetynę i otumanił. Narzędzie, którym zawsze chciałam czynić dobrze. Słowa, słowa, oczywiście, że słowa. Zamilkło w obliczu tragedii, zagryzło język, zacisnęło krtań. Bo jak pisać, skoro nie dalej jak za miedzą ludzie walczą o swoje życie. To nie pierwsza wojna na świecie, nie jedyna. I nagle do człowieka dociera, że tyle ich ominął. Nie zatrzymał się i nie wściekł, choć powinien. Żył w błogiej nieświadomości, pewny, że nastały czasy pokoju, aż wtem swąd śmierci dotarł pod same drzwi. Przycisnął się przez szparę i wypełnił nozdrza. Teraz widzimy, czym jest wojna. Teraz, gdy jest tak blisko, że słychać, jak za cienką granicą pękają ludziom serca.
Serca, które patrzyły na zbombardowane domy, zamienione w gruzowiska bloki, jaśniejące na nocnym niebie wybuchy. Te, które pakowały w pośpiechu plecaki, albo wcale nie pakowały, bo nie zdążyły. I te, które tylko złapały w biegu płaczące dziecko, nie wiedzące nic o tym, że tu, w tym miejscu, właśnie kończy się czyjś świat. I te, które musiały przełknąć przerażenie i powtarzać dziadkowi, siostrze i koleżance, że to nic, będzie dobrze, wszystko będzie dobrze. Nawet gdy nie jest i nie wiadomo, czy będzie. Ktoś w którymś domu stwierdził, że go to nie obchodzi i nie dotyka. Ktoś gdzieś zezłościł się, że pomaga się potrzebującym, a nie jemu, bo on ze swoim pilotem w ręku i dachem nad głową bardziej potrzebuje ratunku. A i ktoś gdzieś za Moskwą włączył telewizor i usłyszał w wiadomościach, że nie ma żadnej wojny. Ktoś uwierzył, wściekł się na Zachód, że opowiada kłamstwa i przeklął walczącą Ukrainę. Ktoś wybrał numer, zadzwonił do innego kogoś, żeby wzburzyć się jeszcze bardziej. Wszystkie domy stoją jak stały, powiedział. Gruzowisk nie ma wcale. A te wybuchy to nie wybuchy. Żadna matka nie musi ratować swoich dzieci i żaden z chłopców nie dostał broni do ręki. Dzieci nie płaczą przez huki bomb. Ludzie nie umierają. Nie da się pisać o wojnie. Albo właśnie się da. Albo właśnie w tym miejscu, w którym brakuje słów, są najbardziej potrzebne. Tych, które opowiadają o krwi, o tragedii, o śmierci, o walce, o ludziach bohaterach, ale i mordercach, o nadziei, lepszym jutrze, sile i jedności. Słowa są potężną bronią, najbardziej potrzebną tam, gdzie ich brakuje. Kiedy zaś dzieje się tragedia, nie milczmy i nie odwracajmy oczu. Krzyczmy, żeby nas usłyszano. Więc piszmy.
Jesteśmy pokoleniem, które urodziło się już w czasie pokoju i wolnym, demokratycznym świecie. Do niedawna wojnę znaliśmy tylko z kartek podręcznika historii i opowiadań dziadków, bo nawet nasi rodzice są już pokoleniem nieznającym wojny.
To, co dzieje się na naszych oczach w sąsiedniej Ukrainie, napawa nas przerażeniem i oburzeniem.
O naszym nie dla wojny mówi bardzo dobitnie nasza redakcyjna koleżanka Marysia w naszym radiowym dżinglu na czas wojny.
W internecie dostępne są ostre i mocne protest songi młodziutkiej artystki ukrywającej się pod pseudonimem Zwyczajna Polka. Jej utwory są ostre i bezkompromisowe. W ostatnim swoim songu wyśpiewała dramatyczny list do Putina. Ukraina nie jest sama.
Ośmieliliśmy się ją poprosić o zgodę na emisję tego protest songu w naszym antywojennym bloku audycji radiowej. Wyraziła na to zgodę wraz z nadzieją, że kiedyś doczekamy takich czasów, że nie będzie musiała ukrywać się za pseudonimem i będziemy mogli spotkać się osobiście.
Posłuchajmy antywojennego protest songu młodej dziewczyny ukrywającej się pod pseudonimem Zwykła Polka.
W obliczu zbrodni żołnierzy radzieckich na okupowanych terenach oraz współcześnie żołnierzy rosyjskich w Ukrainie wulgaryzmy użyte w protest songu są całkowicie uzasadnione.
Jak opowiadać o tym, co opowiedziane, ile razy powtarzać, by zaleczyć ranę, ile ludzi musi się kurwa poświęcić, żebyśmy zrozumieli wartość ich śmierci. Jak pisać o trzeciej wojnie, gdy całe życie żyłam spokojnie, jak pisać o trzeciej wojnie, gdy krew wciąż w żyłach, a dom nie płonie, jak pisać o trzeciej wojnie, kiedy to wszystko już w końcu pierdolnie. Napierdalać w świat czasem chce każdy z nas, by pozbyć się bólu tego z najmłodszych lat. Atakują żony, dzieci, czasem psa, ty cały kraj, kto cię zatrzyma? Choć ważne, nie zrobią tego protesty, płaczliwe posty i celebryckie gesty, koszulki sportowców czy O N Z. Żadnej wkurwionej artystki śpiew. Bo nie wiesz, co to znaczy, jak płonie twój świat, jak w wojnie twarzą w twarz staje z bratem brat. Nie straciłeś rodziny w bombardowaniu, nie sikałeś pod siebie, myśląc o uciekaniu, a twoi przodkowie gwałcili nasze babki, przebrane za chłopców.
Chowały się pod szafki, my mieliśmy wasze wojny. Już kurwa wystarczy, Ukraina nie jest sama, pokażmy im, co to znaczy. Jak pisać o trzeciej wojnie, gdy całe życie żyłam spokojnie, jak pisać o trzeciej wojnie, gdy krew wciąż w żyłach, a dom nie płonie, jak pisać o trzeciej wojnie, kiedy to wszystko już w końcu pierdolnie. Ich krew, mój strach, wszystko przysypie piach.
Był to protest song dziewczyny kryjącej się za kryptonimem Zwykła Polka skierowany do Putina.
Słuchacie radia Młodzi, Wolni. Pozytywni, kreatywni,